Samochód rodzinny ma dość szeroką gamę silników. Najbardziej niezawodny jest pięciolitrowy silnik benzynowy M sto trzynaście, montowany w R pięćset od dwa tysiące szóstego roku do dwa tysiące siódmego roku. Jego charakterystyczne wady są nieznaczne w porównaniu do innych jednostek napędowych, zniszczenie amortyzatora koła pasowego wału korbowego i problemy z systemem wentylacji skrzyni korbowej. Benzyny M dwieście siedemdziesiąt dwa i M dwieście siedemdziesiąt trzy charakteryzują się przedwczesnym zużyciem łańcuchowego napędu rozrządu, zużycie kół zębatych i rozciąganie łańcucha oraz napędu klap kolektora dolotowego. Dodatkowo silnik dwieście siedemdziesiąt trzy przy dużym przebiegu może sprawić bardzo niemiłą niespodziankę w postaci zatarcia cylindrów. Mercedes R trzysta dwadzieścia C D I to jedna z najatrakcyjniejszych opcji. Samochód wyposażony jest w trzylitrowy diesel V sześć o mocy dwieście dwadzieścia cztery kilometrów i jest najrozsądniejszym zakupem, biorąc pod uwagę obciążenie przepisami podatkowymi i dynamikę. Przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje zaledwie osiem i siedem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna wynosi dwieście piętnaście kilometrów na godzinę, nieco gorzej jest ze zużyciem paliwa. W cyklu miejskim będziesz potrzebować ponad dwanaście litrów na sto kilometrów, a poza obszarami zaludnionymi zużycie nigdy nie spada poniżej siedmiu litrów. Diesel V sześć ma jednak kilka nieprzyjemnych wad. Po pierwsze, układ wtryskowy nie toleruje oleju napędowego niskiej jakości. Podczas pracy głównie w mieście filtr cząstek stałych wkrótce będzie sprawiał problemy. Wada konstrukcyjna kolektora wydechowego ulega samozniszczeniu, prowadzi do uszkodzenia drogiej turbosprężarki. Ogólnie rzecz biorąc, te niedociągnięcia są typowe dla wszystkich eroków z silnikiem diesla, ponieważ mają one jedną wspólną bazę jednostek, turbodiesel O M sześćset czterdzieści dwa. Silniki W dwieście pięćdziesiąt jeden łączono wyłącznie z siedembiegową automatyczną skrzynią biegów siedem G Tronic serii siedemset dwadzieścia dwa dziewięć. Mercedes klasy P występuje zarówno z napędem na wszystkie koła cztery M A T I C, jak i z napędem na tylne koła. Ostatnia opcja jest mniej popularna. Podwozie jest zorganizowane na zestawie dźwigni z obowiązkowym zawieszeniem pneumatycznym z tyłu. Na życzenie pierwszego właściciela klasa R została wyposażona w pełnoprawny układ pneumatyczny Airmatic. Zawieszenie to bardzo skutecznie wygładza nierówności i idealnie nadaje się do komfortowego poruszania się po złych drogach. Ale zakręty przy dużych prędkościach są nieco gorsze dla minivana. Podczas gdy podstawowe elementy zawieszenia wytrzymują duże przebiegi, elementy zawieszenia pneumatycznego zużywają się znacznie szybciej. Wśród osób z zewnątrz znajdują się cylindry pneumatyczne i sprężarka pneumatyczna. Czasami Mercedes klasa R zmusza cię do radzenia sobie z drobnymi awariami w działaniu urządzeń elektrycznych. Nie oznacza to jednak, że naprawa jest tania. Idealnym przykładem są wszechobecne jednostki sterujące. Każdy z nich może stać się nastrojowy. Przywrócenie funkcjonalności prawie zawsze wiąże się z zakupem oryginalnej części i jej rejestracją, a co za tym idzie, wysokim końcowym kosztem naprawy.
Ponadto często zawodzi centralny zamek i elektryczne szyby. Samochody z gwiazdą na masce nigdy nie były tanie. Wszystko to w pełni dotyczy Mercedesa klasy R, nowy rodzinny van w wersji podstawowej wyceniono na około pięćdziesiąt trzy tysiące euro. Ale gdy tylko zdecydowałeś się na mocniejszy silnik i kilka markowych opcji, cena natychmiast przekroczyła poprzeczkę siedemdziesiąt tysięcy euro. Na szczęście dla krajowych nabywców rynek wtórny potraktował niemieckiego minivana bezlitośnie. Z wiekiem Mercedes sporo traci na wartości, a koszty eksploatacji tylko rosną.